God of War z 2018 roku zrobił niemałe zamieszanie w branży gier, a przede wszystkim przyciągnął do siebie miliony fanów, które nie mogą się doczekać kolejnej odsłony nordyckiej przygody. W internecie od czasu do czasu pojawiają się plotki mówiące, że niedługo gra zostanie zapowiedziana. W sumie pasowałoby, bo jeżeli teraz dostalibyśmy trailer, to pewnie finalny produkt zagralibyśmy dopiero tak za 2 lata, a wtedy byłyby 4 lata pomiędzy jedynką a dwójką. Mimo tego, że brzmi to dosyć racjonalnie, reżyser produkcji z 2018 roku Cory Barlog wszystko zanegował i dał jasno do zrozumienia, że w najbliższym czasie nic takiego się nie pojawi. Może i się nie pojawi, ale nad grą Santa Monica Studio zapewne cały czas nieprzerwanie pracuje. Więc Barlog nahypował trochę ludzi, mówiąc, że będziemy mocno zszokowani, jak już zobaczymy, co ekipa jest w stanie zrobić na PlayStation 5 ze znaną marką. Według niego duże znaczenie mają loading screeny, a właściwie ich brak, ponieważ ekrany wczytywania wybijają gracza z imersji i ogólnie ciągu rozgrywki. Deweloper też z głową podchodzi do tematu, gdyż słusznie uważa, że minie kilka lat, zanim studia i twórcy gier komputerowych w pełni opanują nowe sprzęty i nauczą się ich obsługi. Jest to bardzo mądre stwierdzenie.
Nothing will stand in our way.
Witam na Lootboxie, nie zapomnijcie o łapce w górze, bo wiecie dobrze, że pozycjonuję na film, a my chcielibyśmy kiedyś wbić te 20 tysięcy subskrypcji. Odcinki pojawiają się każdego dnia o godzinie 16:00, więc wiadomka, subuj gościu i zostaw dzwoneczek, żeby tych odcinków o 16:00 nie przegapić. Minecraft już od wielu lat charakteryzuje się ogromną moderską społecznością. Tak jak Minecraft może być zmodyfikowany, jest nie do pomyślenia, chociaż pewnie większość z was zna przynajmniej jedną serię na modach jakiegoś youtubera. Na tym się robiło kariery. Modyfikacje do gry Mojangu mogą być proste, tak jak na przykład Optifine, ale mogą być też ogromne i ambitne. Istnieją ich tysiące, a każda wprowadza coś innego do sześciennego świata. Na przykład dzięki Galacticraftowi możemy zbudować własną rakietę, stację kosmiczną i wybrać się na kilkanaście planet różnego rodzaju. Za pomocą Mod Engines dane nam będzie eksplorować lochy długimi godzinami i świetnie się przy tym bawić. Buildcraft pozwala tworzyć zaawansowane machiny automatyzujące różnorakie czynności. No jest tego mnóstwo. Mod Lord of the Rings pozwala nam się przenieść do Śródziemia Tolkiena i pobyć trochę w świecie Władcy Pierścieni. Pamiętam, że ten właśnie mod jest jednym, które najbardziej zapadły mi w pamięć z dzieciństwa. Jest on tworzony od 2013 roku i cały czas rozwijany. Doszedł już do bardzo wysokiego poziomu, a content, który posiada, robi niemałe wrażenie, na serio. 1 sierpnia tego roku pojawiła się możliwość sprawdzenia go na najnowszym Minecraft 1.16, a nie jak to dotychczas było Minecraft 1.7.10. Mówię wam to właśnie dlatego, że już niedługo będzie można przeżyć przygodę z powieści Tolkiena na nowej wersji Minecrafta. Serdecznie wam to polecam, bo z całego moda można by było zrobić oddzielną grę i byłaby ona wysoko oceniana. Już dawno oprócz Śródziemia, Cienia Mordoru i Cienia Wojny nie było dobrej gry w tym świecie. No, Macie alternatywę. Marvel Avengers przechodzi ostatnio beta testy, a co za tym idzie, do sieci trafia mnóstwo różnego rodzaju gameplay, produkcja prezentuje się na naprawdę solidną i oprócz singleplayera zaoferuje jeszcze coś do wspólnej zabawy z przyjaciółmi. W grze mamy gamę bohaterów, którymi możemy grać, każdy z nich oferuje taką jakby klasę postaci, każdy ma inne umiejętności, ciosy, metody rozwoju, a nawet wątki fabularne. Dotychczas zostali zapowiedzieni Kapitan Ameryka, Iron Man, Black Widow, Hulk, Thor, Mrs. Marvel, Ant-Man, a ostatnio Hawkeye oraz ekskluzywny na PS4 Spider-Man. No właśnie, dotychczas. Na Reddicie pojawił się post, w którym autor pisze, że data minerzy dokopali się do informacji, że rzekomo do Marvel Avengers mieliby trafić w przyszłości superbohaterzy tacy jak War Machine, Kate Bishop oraz She-Hulk. Według autora tego posta istnieje obawa, że wcześniej wymienione postacie będą po prostu kalką oryginalnych. W sensie zobaczcie, War Machine te same mechaniki co Iron Man, Kate Bishop te same mechaniki co Hawkeye, She-Hulk te same mechaniki. No właśnie, to jest dosyć prawdopodobna prognoza, pamiętajcie jednak, że jest to tylko obawa. Tfu! W ogóle cały ten news może się okazać wyssany z palca, pamiętajcie, że jak na razie to jest niczym nie poparta plotka. Mimo to przybliżę wam trochę te postacie, tak na wszelki wypadek. Będziecie już wiedzieć coś o nich, jakby rzeczywiście miały się w grze pojawić. War Machine to chyba z tej trójki ten najbardziej znany, pojawiał się w filmach MCU, James Rhodey Rhodes, żołnierz armii amerykańskiej, przyjaciel Tony'ego Starka. Posługuje się głównie jedną ze zbroi Ironmana. Następnie Kate Bishop, łuczniczka, która przejęła pseudonim Hawkeye'a po już nieżyjącym Clincie, tutaj macie w komiksach. Niedługo otrzyma też serial na Disney+. Na końcu mamy She-Hulk, czyli żeńską wersję Zielonego Potwora, kuzynka Bruce'a Bannera, też niedługo dostanie serial na Disney+. Wait, właśnie, może te postacie zostaną wprowadzone w ramach promocji seriali. To by miało wtedy sens. To by miało wtedy sens. Czy Cyberpunk 2077 zostanie po raz trzeci przełożony? No, kto wie, niczego w tym przypadku nie możemy być pewni. Jeżeli znajdzie się taka potrzeba, to zapewne Redzi zdecydują się gierkę przerzucić na następny rok. Całe szczęście w razie takiego czarnego scenariusza mamy, słuchajcie, alternatywę. No i to też od polskiego studia pod nazwą Anshar. Mówię tutaj oczywiście o grze Gamedec. Jest to produkcja RPG, która zaoferuje nam rzut izometryczny w wielkim cyberpunkowym, otwartym świecie. Gamedec pewnie ku rozczarowaniu co po niektórych jest tym staromodnym RPG-iem typu Disco Elysium, Divinity Original Sin. Grając spotkamy się z mnóstwem dialogów, wyborami moralnymi, walkami, konsekwencjami naszych wyborów. Mówię to dlatego, że ostatnio zostało udostępnione demo z rozgrywki Gamedec i prezentuje się ono naprawdę dobrze. Niech hype na cyberpunkowe światy nie mija, bo jeszcze mają dużo do zaoferowania. W przeciwieństwie do gierki Redów, studio Anshar zdecydowało się na bardziej mroczniejsze wydanie świata cyberpunka, znanego chociażby z Blade Runnera lub tych pierwszych zapowiedzi 2077. Najciekawszym jednak elementem całej gry jest to, chyba dla nas Polaków, że będzie ona ulokowana w Warszawie, czyli będziemy mogli popodziwiać Warszawę, jak wyglądałaby w stylu cyberpunkowym. Już nie mogę się doczekać, jak wypadnie Pałac Kultury z neonami na sobie, reklamującymi jakieś duże korporacje. Może teraz trochę o fabule. W mieście zaginął syn jednego z przestępców, a dokładniej rzecz ujmując, to został uwięziony w wirtualnej rzeczywistości. Rozpoczynamy od wielkiego luksusowego wieżowca, a następnie przenosimy się do wcześniej opisanego przeze mnie świata cyberpunka. Czy jest szansa, że gra odniesie sukces? Oczywiście, że tak. I to nie mała. Wydaje mi się, że twórcy dobrze zdają sobie sprawę, że gdy Cyberpunk 2077 wyjdzie, a gracze przejdą go na wszystkie możliwe sposoby, pojawi się u nich pustka, którą zapełni, no co? No Gamedec. Ja z przyjemnością dam sobie zapełnić pustkę przez studio Anshar. Zobaczcie w przerwie między newsami, jaką świetną PS5 wykonał jeden z fanów. Jakbyście nie zauważyli, to jest styl Batmanowy. Jeżeli jesteście z Lootboxem na bieżąco, to pewnie oglądaliście, jak kilka razy mówiłem wam o Justice League, a dokładniej rzecz ujmując jego reżyserskiej wersji, tak zwanym Snyder Cutie. Wizja pierwszego reżysera filmu o Lidze Sprawiedliwości ma się w wielu aspektach różnić od tego, co dostaliśmy wcześniej. Według Zacka Snydera Joss Whedon zrobił z pierwowzoru papkę i wyemitował ją do kin, z czym Snyder się nie zgadza, dlatego też wprowadził wiele zmian i zekranizuje swoje wyobrażenie Justice League najlepiej jak tylko potrafi. Steppenwolf to bardzo ważny aspekt tego filmu, gdyż no, główny antagonista to jeden z filarów sukcesów filmów o superbohaterach. W Whedonowym wydaniu Steppenwolf był bardzo generyczną postacią, która chciała, jak to jest w zwyczaju, podbić ziemię albo zniszczyć ziemię. Wyglądał też dość niespecjalnie. Obie te rzeczy zostaną poprawione, bo jako główny wróg wprowadzony zostanie przywódca Steppenwolfa, czyli Darkseid, a sam Steppenwolf dostanie nowe, mroczniejsze wydanie wizualne. Zobaczcie tylko na te zdjęcia, jak patrzę na niego, to od razu przechodzą mnie ciarki. Robi wrażenie fest i nie mogę się doczekać 22 sierpnia, żeby zobaczyć pełny zwiastun filmu na DC Fandom. To tyle na dzisiaj, łapki w górę, suby, komentarze, dzwonki, wpadajcie na Discorda, trzymajcie się i cześć!